That's right. Now, say my name. Heisenberg. You're goddamn right.
Antybohaterowie. Fascynują nas, drażnią, czasem przerażają, ale nie możemy oderwać od nich wzroku. W klasycznym ujęciu bohater to ktoś, kto walczy w słusznej sprawie, kieruje się moralnością i daje przykład innym. Dziś jednak to nie herosi w lśniących zbrojach przyciągają naszą uwagę, lecz ci, którzy błądzą, łamią zasady i balansują na granicy dobra i zła. W tym materiale przyjrzymy się liście 10 najbardziej wyrazistych antybohaterów współczesnej popkultury, złożonej z nowych produkcji, jak i absolutnych klasyków. Postaciom, które wymykają się prostym ocenom, ale na długo zostają w naszej pamięci. Miejsce 10. Billy Butcher.
And now he's shedding in his. He fainted in the shower. He's shedding in someone's past. He feels a longing and regret. And now he's shedding in his.
The Boys to serial od Prime Video, który brutalnie dekonstruuje motyw superbohaterów. W tym świecie herosi to często skorumpowani celebryci, wykorzystujący swoje moce do zaspokajania własnych pragnień. Billy Butcher, grany przez Karla Urbana, jest liderem grupy, która postanawia ich powstrzymać. Butcher nie działa jednak z altruistycznych pobudek. To człowiek gniewu i zemsty, napędzany osobistą tragedią. Jego moralność jest elastyczna. By osiągnąć cel, nie cofnie się przed szantażem, przemocą czy manipulacją, ale jednocześnie ma w sobie zaskakującą lojalność wobec swoich ludzi i w pewien swój wypaczony sposób się o nich troszczy.
Evening, cunts.
Widzowie kibicują mu, mimo że coraz częściej zadają sobie pytanie, czy warto, gdyż jego metody nie różnią się tak bardzo od tych, przeciw którym walczy. Miejsce 9. Joel Miller.
Unhook her.
How did you get in here?
I said unhook her.
I won't let you take her.
Unhook her.
Joel z The Last of Us, zarówno gry, jak i serialowej adaptacji HBO, to jeden z najbardziej kontrowersyjnych bohaterów współczesnej popkultury. Po apokalipsie, w której zginęła jego córka, Joel staje się człowiekiem zamkniętym, brutalnym i bezlitosnym. Kiedy w jego życiu pojawia się Ellie, dziewczyna, która może być kluczem do ocalenia ludzkości, Joel zaczyna ponownie zderzać się ze swoją traumą. Ale to, co czyni go antybohaterem, to finał historii. Decyzja, by poświęcić szansę na ratunek dla świata, by ocalić jedno dziecko. Z punktu widzenia ludzkości to zbrodnia, z punktu widzenia ojca gest miłości. Ta moralna szarość, ukazana zarówno w grze, jak i świetnie odegrana przez Pedro Pascala w serialu, sprawia, że Joel staje się ikoną niejednoznacznych i trudnych wyborów.
You just come after her.
Miejsce ósme. Tyler Durden.
Wait, Marla, I'm not there!
You broke your promise.
Jesus, Tyler.
You fucking talked to her about me.
Tyler, what the fuck is going on here?
I ask you for one thing. One simple thing.
Why do people think that I'm you? Answer me!
Sit.
Fight Club Davida Finchera to film, który zyskał status kultowego manifestu buntu. Tyler Durden, grany przez Brada Pitta, to anarchista, nihilista i wizjoner. Symbol walki z konsumpcjonizmem i wypaczeniami współczesnego społeczeństwa. Tyler jest jednak tylko jedną stroną medalu. To manifestacja rozdwojonego ja bohatera, jego stłumionych instynktów i niepohamowanego gniewu. Fascynuje, bo mówi prawdy, które często są niewygodne, ale jednocześnie prowadzi do autodestrukcji, terroryzmu i przemocy.
Trust me. Everything's gonna be fine.
You met me at a very strange time in my life.
With your feet on the air, your head on the ground. Try this trick and spin it. Yeah.
Miejsce siódme. Jordan Belfort.
An IPO is an initial public offering. It's the first time a stock is offered for sale to the general population. Now, as the firm taking the company public, we set the initial sales price, then sold those shares right back to our friends. Look, <laughs> I know you're not following what I'm saying anyway, right? That's okay, that doesn't matter. The real question is this. Was all this legal? Absolutely fucking not. But we were making more money than we knew what to do with.
W Wilku z Wall Street Martin Scorsese opowiada historię Jordana Belforta, maklera giełdowego, który zbudował imperium na oszustwach, manipulacjach i niepohamowanej chciwości. Leonardo DiCaprio stworzył w tej roli postać pełną energii, magnetycznego uroku i absolutnego zepsucia. Belfort to antybohater współczesności, człowiek, który reprezentuje świat bez hamulców, świat finansów, męskiej dominacji i narkotykowego odurzenia sukcesem. Jest inteligentny, charyzmatyczny i kompletnie pozbawiony skrupułów. Jego wzloty i upadki fascynują, bo są odzwierciedleniem prawdziwej amerykańskiej obsesji na punkcie bogactwa. A jednocześnie, właśnie przez to, że film nie daje jednoznacznej oceny, tylko pokazuje ten świat w całej jego atrakcyjnej brzydocie, Belfort zostaje w pamięci jako archetyp człowieka sukcesu, którego moralność przestała obowiązywać.
You know what? I'm not leaving. I'm not leaving.
I'm not fucking leaving! The show goes on! This is my home! They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out of here! They're gonna need to send in the National Guard or fucking SWAT team, because I ain't going nowhere!
Miejsce szóste. Travis Bickle.
I'll try it, you.
You talking to me? You talking to me? You talking to me? Well, then who the hell else are you talking? You talking to me?
Taksówkarz Martina Scorsese to filmowy portret samotności, obłędu i przemocy w sercu Nowego Jorku lat 70. Travis, grany przez Roberta De Niro, to weteran wojny w Wietnamie, który po powrocie nie potrafi odnaleźć się w cywilnym życiu. Jego codzienność to nocne kursy taksówką, obserwacja upadku moralnego miasta i powolne popadanie w paranoję. Travis chce być kimś w rodzaju wybawiciela. Postanawia uratować młodą prostytutkę, rozliczyć się z zepsuciem świata, ale jego działania są naznaczone przemocą, obsesją i egocentryzmem. To człowiek, który nie rozumie świata, ale za wszelką cenę chce w nim zaistnieć. Travis nie jest żadnym bohaterem, a jego desperacja czyni go jedną z najbardziej niepokojących postaci filmowych. Miejsce piąte. Michael Corleone.
Don Corleone.
Ojciec chrzestny Francisa Forda Coppoli to klasyka, która redefiniowała kino gangsterskie. A Michael Corleone w genialnym wykonaniu Ala Pacino to jeden z najbardziej złożonych antybohaterów w historii filmu. Początkowo Michael to outsider, spokojny, ambitny, pełen ideałów młody mężczyzna, który stara się żyć poza światem mafii swojego ojca. Ale gdy los uderza w rodzinę, Michael wchodzi w ten świat niechętnie, z zamiarem ochrony bliskich. Z czasem jednak staje się kimś zupełnie innym, chłodnym, bezwzględnym przywódcą, który poświęca moralność w imię władzy i przetrwania.
To, co czyni go antybohaterem, to nie tylko brutalne decyzje, ale fakt, że przez długi czas wierzy, iż robi to dla dobra rodziny. Michael Corleone to tragiczna postać, w której idealizm przegrywa z rzeczywistością, a cena, jaką płaci, to samotność, utrata miłości i własnego człowieczeństwa. Miejsce czwarte. BoJack Horseman.
Easy. We'll take them all. Yes!
BoJack Horseman to jeden z najbardziej oryginalnych i bezkompromisowych seriali ostatnich lat. Animacja, która z pozoru wygląda jak absurdalna satyra, w rzeczywistości okazuje się przejmującym dramatem o samotności, traumie i walce z własnymi demonami. Tytułowy bohater to antropomorficzny koń i były gwiazdor popularnego sitcomu z lat 90., który po latach kariery w blasku fleszy dryfuje przez życie pogrążony w depresji, uzależnieniach i egzystencjalnej pustce. Na pierwszy rzut oka BoJack wydaje się cyniczny, samolubny, emocjonalnie niedojrzały. To człowiek, czy raczej koń, który bez większego skrępowania rani innych, zawodzi przyjaciół i wielokrotnie niszczy każdą szansę na zmianę. Traktuje ludzi przedmiotowo, przez co nie potrafi utrzymać trwałych relacji, ucieka w alkohol i narkotyki, a jego decyzje wielokrotnie mają destrukcyjny wpływ na tych, którzy się o niego troszczą. Zamiast oferować łatwe odkupienie, serial pokazuje długotrwały, bolesny proces konfrontacji z samym sobą.
You can't keep doing this. You can't keep doing shitty things and then feel bad about yourself like that makes it okay. You need to be better.
I know, and I'm sorry, okay? I was drunk, and there was all this pressure with the Oscar campaign. But now that it's over, I
No, BoJack, just stop. You are all the things that are wrong with you. It's not the alcohol or the drugs or any of the shitty things that happened to you in your career or when you were a kid. It's you. All right? It's you.
Miejsce trzecie. Daniel Plainview.
My straw reaches across the room and starts to drink your milkshake. I drink your milkshake. I drink it up!
Don't bully me, Daniel.
W arcydziele Paula Thomasa Andersona Aż poleje się krew Daniel Day-Lewis stworzył niezapomnianą kreację. Daniel Plainview to człowiek sukcesu, przedsiębiorca naftowy, który dzięki determinacji i brutalności wspina się po szczeblach amerykańskiego kapitalizmu. Ale jego motywacją nie jest jedynie bogactwo, to także potrzeba dominacji, pogarda dla słabości i nienawiść do rywali. Plainview to postać, która z każdym aktem przemocy i manipulacji coraz bardziej odsłania swoje prawdziwe oblicze samotnego, złamanego człowieka, dla którego wszystko jest transakcją. Film ukazuje go jako antybohatera w czystej formie, człowieka, który osiąga wszystko i jednocześnie wszystko traci. W jego świecie nie ma miejsca na słabość, emocje, a nawet rodzinę. Zaczyna jako skromny poszukiwacz ropy, ale szybko przekształca się w bezlitosnego kapitalistę.
Mr. Daniel? I'm finished.
Miejsce drugie. Tony Soprano.
My understanding from Dr. Cusimano, your family physician, is that you collapsed, possibly a panic attack. You were unable to breathe.
They said it was a panic attack. Of course, all the blood work and the neurological work came back negative. And they sent me here.
You don't agree that you had a panic attack? How are you feeling now?
Good. Fine. Back at work.
Tony Soprano to ikona, postać, która zdefiniowała nową erę telewizji i zapoczątkowała falę antybohaterów. W Rodzinie Soprano James Gandolfini stworzył rolę, która na zawsze zmieniła oblicze gangsterskich bohaterów. Tony to mafijny boss, który zmaga się nie tylko z przestępczym światem, ale także z własnymi emocjami, relacjami rodzinnymi i psychologicznymi problemami. Z jednej strony Tony jest twardym, nieprzejednanym liderem, który rządzi swoimi ludźmi żelazną ręką. Z drugiej jest mężem, ojcem i człowiekiem pełnym lęków, niepewności oraz wewnętrznych rozterek. Jego wizyty u terapeutki, próbującej pomóc mu zrozumieć i poradzić sobie z własnymi problemami, to kluczowy element serialu, który ukazuje, jak Tony staje się symbolem zmagania się z własnymi słabościami w brutalnym świecie. Rodzina Soprano to nie tylko historia o mafii, to opowieść o człowieku, który jest rozdarty między swoją moralnością i słabościami, a tym, co jest dla niego niezbędne do przetrwania.
Do you feel depressed? Do you feel depressed?
Since the ducks left, I guess.
The ducks that preceded your losing consciousness. Let's talk about them.
Miejsce pierwsze. Walter White.
Walt, please. Let's both of us stop trying to justify this whole thing and admit you're in danger.
Who are you talking to right now? Who is it you think you see? Do you know how much I make a year? I mean, even if I told you, you wouldn't believe it. Do you know what would happen if I suddenly decided to stop going into work? A business big enough that it could be listed on the NASDAQ goes belly up. Disappears. It ceases to exist without me. No, you clearly don't know who you're talking to, so let me clue you in. I am not in danger, Skyler. I am the danger. A guy opens his door and gets shot, and you think that of me? No. I am the one who knocks.
Walter White to zdecydowanie jeden z najciekawszych i najbardziej złożonych antybohaterów w historii telewizji. Jego historia, opowiedziana w Breaking Bad, jest portretem tragicznej postaci, której ambicje i decyzje prowadzą do całkowitej dehumanizacji. Walter zaczyna jako skromny nauczyciel chemii, który chce zapewnić swojej rodzinie godziwe życie po diagnozie raka. Jednak z każdą kolejną decyzją, którą podejmuje, od manipulacji i produkcji narkotyków po zabójstwa, Walter przekształca się w brutalnego i bezwzględnego Heisenberga. Stopniowo zrywa ze swoimi wcześniejszymi zasadami moralnymi, traktując własne zło jako konieczność dla osiągnięcia celu, jednocześnie przekonując siebie, że wszystko to robi dla dobra rodziny. Jego historia to opowieść o tym, jak łatwo można zrezygnować z własnej moralności pod wpływem władzy i chorej chęci bycia docenionym. I jak trudno potem cofnąć skutki tych decyzji.
Dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, kogo wy byście wybrali na listę swoich ulubionych antybohaterów. Do usłyszenia w kolejnym materiale.